Tak! Ło, ale przy, ale przycelowałem.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siembemberdembe! Z tej strony oczywiście ja, Mateuszek, i pisaliście do mnie wiele wiadomości. Mati, nagraj Happy Room, bo dodali coś nowego. I faktycznie dodali coś takiego, co się nazywa Armory. Yy, ja sobie to zresetuję, bo przed sekundą sprawdzałem, na czym to polega. I jest to coś super. Ja się bardzo dobrze bawiłem przez te całe trzynaście sekund, jak to testowałem. Ale myślę, że może mogę wam już pokazać, o co tutaj chodzi. Pamiętacie Happy Room? To było coś w stylu, że mamy pokój, wiadomo, tak jak widzicie, mamy robota i coś tam z nim robimy. Tutaj, jak widzicie, mamy nowe rzeczy. W Armory my sterujemy, tak jak widzicie, obiektami. Nie stawiamy ich na ścianie, nie, nie ustawiamy min i tak dalej. My jesteśmy bronią. I tutaj mamy do wyboru w tym momencie shurikeny i płacimy za możliwość strzelania do dziada. I pyk, pyk, pyk. Wydałem cały hajs, ale zrobiłem przy tym misję. Co mi daje? Możliwość dodania nowej broni, takiej jak dubeltówka. I będziemy mogli sobie sprawdzić dubeltówkę w następnym rozdaniu. Uwaga. Uwaga. No i tak widzicie. Strzelam z dubeltówy. Skończy mi się amunicja, bo skończy mi się hajs i już jest koniec. Więc tak to wygląda. Jakieś rekordy wbijamy, questy robimy, jest ich siedemdziesiąt, więc yy, postaramy się, nie wiem, czy się uda tutaj zrobić te wszystkie fatality z, z każdą jedną bronią, ale pamiętam, że się dobrze bawiłem przy próbie robienia fatality yy, w innych trybach. Tak więc yy, możemy już zaczynać bez zbędnego ględzenia i dostaliśmy siekierę. I siekiera działa też bardzo fajnie. Płacimy za każdy cios. I zostało nam trzysta dolarów, mamy czterysta dolarów za uderzenie. Nie stać nas na to już. Chyba się też żadnego questa nie udało zrobić, więc jeszcze raz spróbuję dupnąć mu siekierą. Okej. Udało się, udało się. Zrobiliśmy dwa questy, dostaliśmy za to hajs, no ale znów nie możemy zrobić następnego ciosu. I mamy takie questy jak od odrąb y, pacynce łeb siekierą. Rzuć y, shurikena z piętnastu metrów. Yy, kończynę, żeby oderwać za pomocą shurikena i wyrządź uszkodzenia na tysiąc. Oczywiście niektóre rzeczy są przetłumaczone, niektóre nie, no wiadomo. Ale nie ma co się gniewać, bo i tak wiadomo, o co chodzi. Ja sobie pozwolę uderzyć go siekierą, żeby go wrzucić tutaj w róg. A teraz zmienię na shuriken i rzucę z tego rogu. Zobaczymy, czy to jest piętnaście metrów. Wow! Za jednym zamachem udało się odrąbać mu kończynę i rzucić z piętnastu metrów. Yy, więc... Czyżbym miał jakieś nowe rzeczy? Nie, jeszcze nie mamy. Wyrządzić szkodę na tysiąc. No to sobie z tym możemy poradzić też. Yy, chyba siekiera póki co jest najmocniejsza. No. Mamy już u, u, Szkody na tysiąc. I patrzcie, tutaj widzimy, że są jakieś pająki, a ja jeszcze łupko walnę za osiemset. Boże, nowa broń, granatnik odblokowany i pająki. Dobra, więc czas na test. Czas na ogromny test. A, czyli tutaj jednak są. Można sobie ustawić kolce i takie podstawowe rzeczy. Rozumiem, czyli po prostu wybieramy sobie tutaj bronię. Aha, czyli pająki działają dokładnie tak samo jak wcześniej. I sobie zjadają naszego dziada. Nic, nic niesamowitego z tych pająków nie ma. Mamy jeszcze ten granatnik do przetestowania. Aha, czyli to po prostu rzucamy po prostu kuleczkami takimi, które po dotknięciu yy, kukły wybuchają. Ale czy one wybuchną wcześniej, czy nie? Czyli one tak skaczą sobie w nieskończoność, póki nie, nie dotkną kukiełki. W sumie niewiele nam brakuje, żebyśmy odblokowali coś nowego. Tutaj są piranie. Widzę, że niewiele rzeczy oni tutaj dodali. Myślałem, że będzie z tego jakiś fajny odcinek, taki dłuższy, ale wygląda na to, że w sumie to nie. Dobra, ustawmy sobie pal. Weźmy siekierę i go teraz łop, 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 łop! No nie mogę go jakoś trafić. Dobra, i atak! To może po prostu go wrzucimy na jedną piłę, tak? I jak się tutaj rotate'a robiło na pile? A okej, tutaj się po prostu klikało. I jak to teraz będzie działało? Okej, działa tak, jakbym chciał. Znaczy, w zasadzie to nie. Dobra, wrzućmy go tutaj i będziemy strzelać do niego w takim razie, nie wiem, z yy, dubeltówy. Łeb mu oderwaliśmy. Spróbuję go splaskać tutaj, żeby zdobyć te punkty. Udało się, udało się i zdobyliśmy co? Co to jest? Co to jest takiego? Że to trzeba rozwalić i w środku będzie jakaś niespodzianka dla mnie. Co tam jest? Uwaga! Dobra, myślę, że jesteśmy w stanie zrobić tego questa, żeby odrąbać... Chociaż mam wrażenie, że już to zrobiliśmy wcześniej. A nie, to było za pomocą... Yy, dubeltówy mu odwaliliśmy łeb. To siekierą musimy. Jezu, jak to brzmi, nie? Strasznie brzmi, jak to mówię na głos. <laughs> I jeszcze musimy, jak jest na maczudze, na buławie, mace to raczej buława jest, a nie pal. Chociaż nie wiem. Wydaje mi się, że buława to jest mace. Tak w Tibii chyba było. Musimy moderować jakąś kończynę, więc po prostu ustawimy sobie to. Jakbyśmy byli w stanie oderwać. Dobra, spróbujmy shurikenami, bo te shurikeny też wychodziły.
Może uda się właśnie zdążyć... Nie. Kurczę, o dziwo to nie chce teraz zadziałać. Ciężko jest oderwać tę kończynę. Okej, czyli teraz widzimy, że głowa bardzo jest obita. Ale czy to będzie obite? A nie, widzicie. To spowolnię czas, żeby każdy jeden cios był wymierzony w głowę idealnie. Okej. <laughs> Okay. Zajebiście to działa. Dobra, yy, udało się odciąć kończynę na buławie. Teraz musimy jeszcze mu odciąć głowę. Więc zrobimy to samo. Dobra. Zerknijmy, jak to wygląda. Dostał za trzysta obrażeń. A teraz trafiłem go w głowę. Ups, nie chciałem w sumie go uderzyć, tak? Muszę go trafić. Okej. Czy to było w głowę? Nie było w głowę! I Pudu! Dobra, teraz dostał, ale... No nie. Dobra, to mi może chwilę zająć, ale mam wrażenie, że będzie warto, jeżeli mu w spowolnionym tempie... Bum! No to by musiało wejść w heada. Dobra, weszło w heada ładnie. I teraz trafić. Ciężko jest na tym spowolnionym tempie. To nie jest tak, że jestem głupi, guys. Znaczy to też może po części, ale... Okej, jak tam głowa wygląda? pięćdziesiąt siedem, dobra, teraz poczekajmy, poczekajmy, niech on upadnie. Dajmy sobie już czas na normalny. On stoi, więc w sumie... Tak! Ło, ale, przy... ale przycelowałem. Dobra, zrobimy w takim razie coś takiego, że tu będzie teleport, on wpadnie w ten teleport z tej strony tak lekko i wypadnie tak lekko z tej. I powinien wpaść na to i wtedy dodamy pająki i on zostanie przyczepiony do sufitu pająkami. Więc weźmy sobie pająki, Spowo- spowolnione tempo. Przyczepcie go, błagam, do tego sufitu. W spowolnionym tempie! Dawać, dawać pajęczarze. Przyczepiać go, przyczepiać go, przyczepiać go. Dobra, useless, głupie pająki, nie chcą go przyczepić. Dobra, po prostu z jednej strony damy sobie y, te stejki, znaczy kolce, a z drugiej strony pale. I sprawdzimy, co sprawi, że on wleci na górę.
Ani to, ani to. Sprawdzę moją technikę z czasów jeszcze bardzo, bardzo dawnych. Yy, to była technika z piłami. Ale też potrzebny będzie teleport. Więc musimy wrzucić to. A to w zasadzie można jeszcze parę pił tutaj dać, powiedzmy dotąd może. I, i... Kurczę, no wstaw się! Żeby to wypadało i to jeszcze musi na dodatek zakręcać w drugą stronę. I mamy jeszcze hajs na dwie piły, więc powinno się tak idealnie to złożyć w jedność. O! I zobaczymy, czy to zadziała. I ja do tego wezmę sobie łapkę. I jakby co, to będę go klepał po mordzie, gdyby coś tam za bardzo świrował. I pytanie, czy ja będę w stanie zadać mu odpowiednią ilość obrażeń. Wszystko wskazuje na to, że powinno się udać, bo zadaliśmy już mu sporo obrażeń, a tu jeszcze większość tych kręciołków sobie radzi. Tylko tutaj będzie problem, bo jak to przestanie się kręcić, to on może przestać się przesuwać, ale nie, dobra. Śmiga, mamy nową broń, że podblokujemy sobie dodatkowe. Balon. Oj, oj, na szczęście mamy tutaj liścia, który <laughs> nam pomaga bardzo, bo bez tego to on by nie przeskoczył. Dawaj, w stopę go połaskoczę. No dawaj no, kukło. Szkoda, że nie mogę go złapać. O, dobra, udało się. Czy uda się jeszcze tego potwora tutaj zgarnąć? Szczerze? Jest szansa na to. Dobra, mam klatkę z potworem, więc udało się trzy rzeczy odblokować za jednym zamachem. I że to jest rekord, to dostaliśmy też dodatkowe pieniążki, bo questów żadnych jeszcze nie zrobiliśmy. Ale teraz yy, zerknijmy, jak tutaj to wygląda. Mamy akwarium z piraniami. Aha, czyli po prostu rzucam na niego piranie i, i baw się dobrze. Okej, zadałem mu tysiąc obrażeń z piraniami. Ty, te piranie naprawdę niezłe obrażenia robią. Ale przestały już go gryźć. Co to jest fan? Aha! O, to jest przydatne. To może się, może się przydać. Nie zadaje, nie zabiera też tak bardzo dużo y, pieniążków, bo to jest tam pięć dolarów na, nie wiem, na śmignięcie jakieś. Fajne. I mamy jeszcze balona. Balon, rozumiem, po co to może być? Do czego to może służyć? W sumie może służyć do tego, żeby trzymać kukłę w danym miejscu. I na przykład, jeżeli teraz damy se pająki tutaj, to może jest szansa, że one przyczepią go do, do sufitu, tak jak ja to mam tam yy, w questie, ale najwyraźniej nie. I mamy jeszcze, co tutaj jest? Klatka z potworem. Aha.
Czyli to jest w zasadzie po prostu takie dziabongi latają sobie i, i, i gryzą go. Ale to też już było, tylko że inaczej to działało. Okej. Water level. Wow! To jest ciekawe dopiero. Water level i tutaj też będzie coś do dodatkowego, co można y, odblokować. I teraz, może teraz się uda. Nie stać mnie na pająki! Wow! Ciekawy update, ciekawe rzeczy pododawali. Więc my... Poczekajmy, aż nam kukła... Kurde, co ja kliknąłem? Pomóżmy pan, pan, panu kukle wejść na sufit. Zamieniamy szybko na pająki. Tak! Tak! Od razu jeszcze możemy zrobić questa, żeby steleportować bomby. To nie powinno być takie trudne. Chyba że to celuje automatycznie. O, w ogóle mamy questa, zadaj tysiąc obrażeń z bombami. Okej, jedna bomba się steleportowała, druga. Strzelmy dużo tych bomb. dziesięć bomb. Jeszcze troszkę. Chyba to nie mogą być te same, bo... Ta z siedem. Tak czy inaczej, mam wrażenie, że jak na pierwszy odcinek to zrobiliśmy bardzo dużo. Dajcie znać, co sądzicie, bo yy, no nie wiem, to myślę, że z tego wyjdą ze trzy odcinki. Yy, trzy odcinki, ewentualnie tam kilka odcinków, żeby zrobić yy, te brutality wszystkie. O ile tutaj dodali, yy, o ile dodali, chociaż nie wiem, czy one się będą czymś różniły szczególnie. No na przykład, nie wiem, brutality z shurikenem albo z dubeltówką. Czy, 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 czy tą otwartą ręką. Może być ciekawe, o ile jest. Ale to dowiemy się dopiero za jakiś czas, a tym razem, tym razem, tymczasem ja zmykam. Pa!